Muszę powiedzieć, że ja byłem zaskoczony pasją tych chłopaków, niezwykłym zaangażowaniem, taką walecznością, wielką energią, pomysłowością w grze, wieloma takimi rozwiązaniami taktycznymi, które widzę na dużym boisku, komentując na co dzień Ligę Mistrzów, tak? Czyli na przykład stałe fragmenty gry, wycofanie piłki, zagrywanie tej wstecznej, nie gdzieś tam na walkę na środek pola karnego, tylko na uderzenie za linii pola karnego. Dużo pomysłowości, na przykład prób lobowania bramkarzy, bo wiemy, że to są młodzi chłopcy, więc tych centymetrów trochę im brakuje. Także wielu zawodników starało się zagrywać za tak zwany kołnierz. Także dużo takich zachowań z tej dorosłej piłki, ale z, jeżeli chodzi o porównanie tej dziecięcej, młodzieżowej piłki, a tej dorosłej, to to było więcej fantazji, więcej takiej kreatywności, mniej nawet dbania o te zachowania defensywne, chociaż Lech Poznań miał tą organizację w, w destrukcji też doskonale zorganizowaną, masło maślane trochę, ale wiemy o co, o co chodzi. I mimo tych trudnych warunków podczas tego drugiego dnia, no naprawdę jeździli na czterech literach i walczyli o każdą piłkę, ubłoceni, umorusani i wielka radość oglądając te dzieciaki, które tak dobrze bawią się w piłkę, szanując też przeciwnika, co jest szalenie istotne, bo każdy faul w zasadzie, było ich niewiele, ale każdy z tych piłkarzy, który przewinił, podchodził do tego chłopaka, który leżał na boisku i go przepraszał za swoje zachowanie, także więc dużo takich też postaw, które no, będą ważne pewnie w dalszym życiu, może niekoniecznie piłkarskim.